Na samym wstępie dziękuję za tak ogromne zaangażowanie na moim kanale. Ostatnie filmy przyniosły mi wiele wyświetleń, co wiąże się oczywiście z nowymi osobami na kanale, za co jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania albo pomysły na odcinek, to napiszcie je śmiało w komentarzach. A teraz przechodzimy do odcinka. A, jeszcze pozdrowienia dla Zosna i Stecyka. Cześć! Czy wiedziałeś, jak działa system V A C w C S G O? Czy jest on tak nieomylny, jak twierdzą twórcy? Czy można dostać V A C-a za nic i w końcu co zrobić, by nie dostać VACBANa? Ja jestem Maciaasty i w tym filmie postaram się przedstawić Tobie sposób, w jaki działa system V A C w C S G O. Zacznijmy od tego, czym jest sam V A C. V A C to skrót od Valve Anti-Cheat. Jest to automatyczny system, który został zaprojektowany w celu wykrywania programów do oszustw. Jeżeli użytkownik łączy się z serwerem zabezpieczonym przez V A C z komputera, na którym są zainstalowane znane programy do oszustw, to system V A C nałoży na użytkownika blokadę i nie będzie on mógł grać w przyszłości na serwerach zabezpieczonych przez V A C. Jednak istnieje kilka, powiedzmy sobie, rozszerzeń naszego systemu. W C S-ie można dostać również bany typu Overwatch, który jest często mylony z prawdziwym VACBanem, czy tak zwany Untrusted, czyli niezaufany. Jest to jednak temat na kolejny odcinek. A propos, chcielibyście zobaczyć taki odcinek? Na przykład o rodzajach banów w C S G O? Napiszcie śmiało o tym w komentarzu. Wracając do tematu odcinka, system V A C działa na kilku zasadach. Jedną z nich jest VACTool. Działa to w sposób następujący. Valve kupuje bądź ściąga cheaty, a następnie skanuje je za pomocą VACToola. Po tej czynności do systemu V A C wprowadzane są dodatkowe informacje na temat danego oszustwa. Jeżeli system wykryje niedozwoloną modyfikację, którą ówcześnie się wgrało, następuje zbanowanie użytkownika. Inny sposób wykrywania oszustw odbywa się przez skanowanie plików. V A C wyszukuje pliki, które są na czarnej liście. Jeżeli takowych nie znajdzie, jesteśmy czyści i nic nam nie grozi. Natomiast jeżeli znajdzie takowy, następuje dokładniejsze skanowanie. Wszystkie skany są potem tłumaczone na algorytm M D pięć. Trzeci sposób również polega na skanowaniu. W tym przypadku system skanuje strony internetowe, które się odwiedzało, gdzie mogły znajdować się prawdopodobnie wspomagacze. Jeżeli dostaniemy bana, to zazwyczaj tracimy możliwość grania na serwerach społecznościowych innych gier o tym samym silniku gry. V A C przydziela również bany, tak jak wcześniej wspomniany Overwatch, czyli nadzór, gdzie to gracz dokonuje werdyktu, by pomóc w zbanowaniu cheatera.
Tak więc nasuwa się pytanie, skoro jest tak wiele sposobów, by złapać cheaterów, to dlaczego cheaterzy wciąż biegają i psują grę? Pomimo tego, że Valve zapewnia nas, że ich system jest nieomylny, to tak do końca nie jest. Należy pamiętać, że V A C jest systemem komputerowym stworzonym przez człowieka. Po pierwsze, system może mieć jakieś spięcie, przeciążenie czy coś tego rodzaju i dokonać błędu. Dwa, jest to program napisany przez człowieka, a przecież każdy się kiedyś myli. Należy również wspomnieć, że cały czas tworzone są aktualizacje do cheatów oraz wychodzą ich całkiem nowe formy z nowymi obejściami. Pamiętajcie, że aktualizacja gry nie oznacza aktualizacji V A C-a. Można do tego wszystkiego dodać również werdykt Overwatch. Raczej większość z graczy posiada opcję nadzoru, lecz rzadko się z niej, z niej korzysta. Jeżeli do cheatera zostanie przydzielony Overwatch, to powiedzmy sobie, że około dziesięć osób dostaje taką sprawę. Około ośmiu osób przeprowadzi takiego Overwatcha. cztery osoby będą za tym, że gracz jest czysty i cztery osoby będą za tym, że oszukuje. Wtedy decydujący głos należy do pozostałych. Jeżeli nie zrobią oni Overwatcha, sprawa raczej będzie leżeć i nie dojdzie do banu. Cheater może również kupić sobie przecież kilka kont i cheatować na nich, więc no. Odpowiadając na ostatnie pytanie, czy można dostać V A C-a za nic, odpowiadam nie. V A C-a nie można dostać za nic i pomimo tego, co przed chwilą powiedziałem, V A C jest raczej bardzo dokładnym programem i dopóki nie wychwyci pliku, który jest na jego czarnej liście, nie powinniśmy dostać V A C-a. Także za każdym razem, gdy usłyszycie, że wasz kolega dostał V A C-a za nic, to prawie w stu procentach będziecie pewni, że posiadał on kiedyś cheaty. Nawet jeżeli je pobrał, ale nie instalował, to cały czas mogą one znajdować się na komputerze. Przejdźmy do podsumowania. System V A C, dopóki ma do czynienia z popularnymi cheatami, jest w stanie je banować. Natomiast jeżeli ma do czynienia z czymś bardziej skomplikowanym, już raczej nie do końca. Można tu podać na przykład sprawę Kukliego. Jeżeli nie chcemy dostać V A C-a, nie powinniśmy raczej wchodzić na strony związane z cheatowaniem, czy co gorsza, instalować ich. Raczej szybko wtedy możemy wyłapać przysłowiowego V A C-a. Dziękuję Ci, że obejrzałeś ten materiał i mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeżeli masz temat, który Cię interesuje, śmiało napisz go w komentarzu, a ja spróbuję na niego odpowiedzieć. Miło byłoby, gdybyś zostawił po sobie znak, na przykład w komentarzu, czy już nawet zostawił ten głupi dzwoneczek. Ja byłem Maciasty i życzę Ci miłego dnia. Cześć!
Remember, I remember you. You lift my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. You make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember.